Proszę, nie wierzcie w te cudowne szampony, które mają cudownie nawilżać włosy. Męczysz się z suchymi włosami tak jak ja kiedyś? Pokażę Ci skuteczny sposób na nawilżenie włosów tak, aby efekt był spektakularny i został na dłużej. A więc jeśli temat Cię interesuje, to zapraszam do obejrzenia dalej. Kiedy włosy są suche, matowe i szorstkie w dotyku, należy dostarczyć im humektantów, czyli tak zwanych nawilżaczy. Ale właśnie, aby humektanty nie spowodowały u nas puszenia się włosów, należy domknąć je emolientami i tutaj bardziej tyczy się to włosów średnio, jak i wysokoporowatych, ponieważ niskopory raczej nie mają tendencji do puszenia, więc tutaj wiecie, spoko, loko, luz, nic się takiego raczej nie stanie. A więc trzeba pamiętać o tym, że jeśli macie tendencję do puszenia, to nakładamy humektanty, ale zawsze należy je domknąć emolientami. No i ogólnie sposobów na to jest kilka, ale my dzisiaj przejdziemy i rozwiniemy sobie temat olejowania na podkład nawilżający. Czyli wiecie, emolient to nasz olej, który domknie nawilżenie na dłużej i nie powstanie nam żaden niechciany puch. I teraz co będziemy potrzebować do takiego olejowania na podkład nawilżający? Więc jak możecie się domyślać, będzie potrzebny nam olej. Ja dzisiaj użyję sobie olej marakuja do włosów wysokoporowatych, no bo czemu by nie? Ale oczywiście jak nie macie specjalnego oleju do olejowania włosów, możecie iść do kuchni i zasięgnąć właśnie po chociażby oliwę z oliwek albo olej rzepakowy kujawski, który ostatnio ja testowałam, więc bardzo Wam polecam spróbować takich kuchennych. Kolejnej rzeczy, której będziemy potrzebować, to nasz podkład nawilżający i tutaj opcji jest ogólnie kilka. Ja dzisiaj sobie użyję 1% kwasu hialuronowego od Mohani. Tutaj kupiłam naprawdę dużą butlę tego, więc mam nadzieję, że uda mi się to zużyć. Ale oczywiście jeśli nie macie kwasu hialuronowego, to może być na przykład odżywka humektantowa albo żel aloesowy. Te sposoby tak czy siak uwielbiam, czy to na odżywkę, czy właśnie na żel aloesowy, wszystko mi się genialnie sprawdza. Już dawno właśnie nie robiłam olejowania na kwas hialuronowy, więc jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Raczej powinno być turbo, turbo nawilżenie. Dodatkowo będziemy potrzebować wody w sprayu, tak żeby łatwiej się nakładało. Ja tutaj mam puste opakowanie po hydrolacie z mango. <laughs> Wiadomo, jestem mangomaniaczką, więc jakby że inaczej. I wlałam sobie tutaj po prostu wodę, tak będzie mi się łatwiej po prostu rozprowadzało na włosach. Ale oczywiście jeśli chcecie, to może być to po prostu hydrolat, nie musi być to woda. Coś, żeby nawilżyć włosy, zwilżyć je. O. No i z pewnością, jak to przy olejowaniu, przyda się szczotka. Najlepiej szczotka taka, której używacie do wczesywania odżywki, tak żeby ona była po prostu wygodna do wczesywania, żeby łatwo i szybko można było sobie rozczesać i wczesać, czy to olej, czy podkład, więc zdecydowanie będzie to szczotka. Tak swoją drogą to jest to moja ukochana szczotka do wczesywania odżywek, masek, po prostu wszystkiego. Nie nadaje się do suszenia na szczotkę za bardzo, ani do, moim zdaniem, do rozczesywania włosów tak o, wiecie, w ciągu dnia, do tego wolę biofriendly, ale ta uważam, że jest naprawdę najlepsza, jeśli chodzi o wczesywanie odżywek lub masek. No jest po prostu Totalnym moim game changerem. Oczywiście przyda się też klamra, aby związać te włosy, bo olej będziemy trzymać sobie jakąś chwilę na włosach, więc wiecie, żeby się nie pobrudzić, warto mieć jakąś klamrę albo gumkę. No dobra, a więc zaczynamy. Ja najpierw sobie rozczeszę dokładnie całe włosy. To jest bardzo ważne w ogóle przed olejowaniem, nieważne czy na podkład, czy na sucho. Ważne jest to, aby dobrze rozczesać te włosy. O kurde. Setny upadek, nadal jest cała. Pff, spoko. Mówiłam o tym, że warto rozczesać za każdym razem włosy, nieważne czy jest to olejowanie na podkład, czy na sucho, bo wtedy mamy po prostu lepszą możliwość wczesania tego oleju, a nie, że później, wiecie, się <laughs> szarpiemy z tym wszystkim, więc lepiej temu zapobiec po prostu. Biorę teraz tą drugą szczotkę i będę przejeżdżając tak po włosach od razu spryskiwać, zwilżać włosy wodą. Mimo tego, że to opakowanie jest dobrze wyczyszczone z tego hydrolatu mango i tu jest sama woda, to nadal pięknie mi pachnie mango. Nie mówię, że to jest złe, bo mi się bardzo podoba. Włosy mają być dobrze zwilżone, ale nie mają ociekać z tej wody. Tutaj chodzi nam o taki, że tak powiem, lepszy poślizg w tym wszystkim. Włosy już mam konkretnie zwilżone, teraz biorę mój kwas hialuronowy i będę sobie nakładać na włosy, ale on jest gęsty. Ciężko się trochę wydobywa, więc myślę, żeby po prostu zrobić tak. Wow, <laughs> naprawdę jest gęsty. Dobra. Coś się wydobywa. Rozprowadzam w dłoniach i nakładam na długość włosów. I rozprowadzam też na drugiej stronie. Nakładam mniej więcej od ucha w dół. Ale oczywiście jeśli macie gdzieś tutaj problem na przykład z przednim pasmem, że jest na przykład suchy i tak dalej, taki niedożywiony, że tak powiem, albo gdzieś tutaj z tyłu przy karku, to oczywiście warto sobie też tam nałożyć od razu z olejem. Biorę za szczotkę i wczesuję cały, żeby dokładnie mi się ten podkład rozprowadził. No i teraz sięgam za olej, czyli nasz emolient, i będziemy nakładać również dokładnie w te same miejsce. Marakuja. Rozprowadzam w dłoniach i właśnie nakładam w to samo miejsce, gdzie miałam podkład. No i znowu sięgam po szczotkę i wczesuję już całość. Tutaj się trochę bardziej postaram i dłużej będę wczesywać, bo zależy mi na tym, żeby olej i podkład się połączył i rozprowadził równomiernie na całych włosach. Gdzieś tam, wiecie, zawsze tą szczotką dojedzie się gdzieś jakiś inny zakamarek, gdzie jeszcze może nie ma tego oleju i podkładu. No i tak jak olejowanie na sucho można trzymać naprawdę długo, bo może być to 2 godziny, 3, całą noc i może nawet i dłużej, jakby nic się nie stanie. Tak jak olejowanie na jakikolwiek podkład nie powinien trwać dłużej niż około 30 minut.
Więc ja też tak zrobię, że zostawię na 30 minut. Tak samo robię ogólnie z odżywkami. To jest u mnie taki optymalny, maksymalny czas trzymania. Zawinę sobie włosy w właśnie klamrę, w takiego koczka jakiegoś niechlujnego. Mamy to. <laughs> Włosy nam się teraz nawilżają, regenerują. Ja pozostawiam to, tak jak Wam wcześniej mówiłam, na 30 minut. Nie przesadzam, nie robię tego dłużej. Nałożyłam to o 11 godzinie, więc 11:30 zmywam. Muszę sobie zaraz ustawić. Uprzedzając Wasze pytanie, jak często można robić takie olejowanie na podkład właśnie nawilżający, niestety nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ zależy to od tego, jaką mamy równowagę pH, to znaczy czego nasze włosy aktualnie potrzebują. Ale jeśli właśnie widzicie, że włosy są takie nieodżywione, suche, matowe, szorstkie, takie niefajne w dotyku, to warto sobie tak właśnie nałożyć taki podkład nawilżający na to olej. To jest taka turbo, turbo nawilżająca pielęgnacja. Moim zdaniem, aby tak Was jakkolwiek pokierować w tym, jak często stosować olejowanie na podkład nawilżający, no to moim zdaniem byłoby to raz na 7-14 dni, czyli raz w tygodniu lub raz na 2 tygodnie i to jest takie optymalne moim zdaniem. Dobra, więc ja znikam sobie na pół godziny, za chwilę do Was wracam i kończymy pielęgnację. Powiem Wam, czego użyjemy w dalszych krokach i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Właśnie minęło 30 minut, więc zabieram Was na dalszą pielęgnację nad wanną. Będziemy zmywać i nakładać dalszą pielęgnację. I to, czego sobie użyję, to jeśli chodzi o szampon, mleko owsiane, Joop, średnia moc. I tutaj Wam właśnie polecam użyć albo szamponu łagodnego, albo średniej mocy. Mocnego szamponu nie ma sensu, bo po prostu wszystko zedrze jakby z włosów, wszystko oczyści, więc no efekt będzie raczej marny. I na sam koniec właśnie użyję sobie odżywki, tutaj akurat mam dokładnie bogatą maskę emolientową do włosów. No i właśnie jeśli macie tendencję do puszenia, to tak też Wam polecam, żeby jeszcze bardziej dociążyć te włosy, to na koniec nałożyć emolienty. Oczywiście nie trzeba, ale wiecie, lepiej nałożyć, zwłaszcza kiedy te włosy Wam się jednak gdzieś tam puszą, więc zapraszam nad wannę. Jeszcze przed polaniem włosów wodą, przed zmyciem tej pierwszej warstwy oleju i podkładu, rozczesuję dokładnie włosy z kierunkiem mycia. No i wcale nie jest to łatwe, bo nakładałam olej i podkład na stojąco, a teraz w przeciwną stronę muszę dokładnie rozczesać włosy, więc będzie to trwało znacznie dłużej niż normalnie, niż jakbym właśnie nakładała z głową w dół. No ale trudno. Dobra, udało mi się w końcu rozczesać włosy, więc teraz taką ciepłą, optymalną wodą przeleję sobie całe włosy, aby zmyć właśnie tą pierwszą warstwę i zaraz zabieramy się za mycie szamponem.
I u mnie generalnie nieważne, czy jest to olejowanie, czy zwykłe mycie, zawsze skórę głowy myję dwukrotnie. Odsączam włosy z nadmiaru wody porządnie. <laughs> I nakładam teraz odżywkę, raczej maskę emolientową. Strasznie ciężko się wyciąga. No i łapię za szczotkę i wczesuję od końcówek ku górze. Wtedy lepiej mi się ta maska rozprowadzi na całych włosach. Zostawiłam sobie ją dosłownie na kilka minut i zabieram się za zmywanie. Jestem już po całej pielęgnacji i teraz odcisnę sobie nadmiar wody, który mi tutaj jeszcze został. Nałożymy serum i zabieram się za suszenie włosów i patrzymy, jaki będzie efekt końcowy. Ale najpierw helikopter. Nakładam sobie porcję serum. No i słuchajcie, mamy efekt końcowy. Włosy są mięciutkie, błyszczące, nawilżone. Końcówki nie są już takie suche, jakie były przed myciem. Normalnie tylko chcę się je <laughs> dotykać i patrzeć, jak pięknie wyglądają. Mi się bardzo też podoba w tej pielęgnacji to, że włosy nie są bardzo, bardzo wygładzone, tylko mają też taką sypkość, zwłaszcza na końcówkach, przynajmniej tak mi się wydawało, jak patrzyłam sobie w lustro. Ale no, efekt jest kurde wow. <laughs> Pamiętajcie, że jeśli film okazał się być przydatny, jeśli miło spędziliście ze mną czas, a mam nadzieję, że tak jest, to pamiętajcie o wsparciu swojego ulubionego twórcy. <laughs> Czy to właśnie polubieniem, skomentowaniem, a może i nawet zasubskrybować, aby być na bieżąco z nowymi testami, nowościami kosmetycznymi i nowinkami, także mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas, że czegoś fajnego się dowiedzieliście. Dajcie znać koniecznie, czy też macie problem z suchymi włosami, z suchymi końcówkami i ogólnie włosami na długości i czy spróbujecie tego sposobu, czyli olejowania na podkład nawilżający. Jestem bardzo ciekawa. No i co? Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pa! Bye!